Robert Lewandowski. Między legendą a iluzją. Dla jednych bohater narodowy, dla innych zimny przedsiębiorca. Robert Lewandowski, rekordzista, lider, globalna marka. Ale czy to cała prawda? Dziś czas zdjąć filtr z Instagrama i patrzymy na karierę Lewandowskiego bez lukru. Z szacunkiem, ale też z chłodną głową. Zaczynał skromnie. Varsovia, Znicz Pruszków, Lech Poznań. Szybko pokazał, że potrafi strzelać. Nie miał potężnego nazwiska, miał tylko głód. I był to głód większy niż ambicje większości polskich piłkarzy. Z Lecha trafił do Borussii Dortmund. Nie przez bajkową rozmowę z Kloppem, ale dlatego, że był najtańszym i najskuteczniejszym kandydatem. To nie był cud. To był dobry interes. W Niemczech eksplozja. W B V B nauczył się grać pod pressingiem. W Bayernie zmienił się w maszynę. Bramek nie zdobywał, on je produkował. Sezon dwa tysiące dwudziesty historyczny. pięć goli w dziewięć minut. Rekordy. Złota piłka, której nie dostał. Ale sukces sportowy to tylko połowa historii. Lewandowski od lat gra też w innej lidze. Lidze wizerunku. Tu nie ma przypadku. Każde zdjęcie z żoną, każdy cytat, każda współpraca. To nie są emocje, to strategia. Lewandowski to produkt premium, rodzinny, ułożony, apolityczny, bez skazy. Ale z czasem ten obraz stał się zbyt idealny, zbyt wykreowany i zaczął drażnić. osiemdziesiąt bramek dla Polski. Imponujące, ale zapytajmy, komu je strzelał? San Marino dziewięć bramek, Andora sześć bramek, Armenia, Gibraltar kolejne. A teraz spojrzenie na mecze z silnymi rywalami, z Niemcami, Włochami, Francją cisza, na turniejach znikający, nie lider, tylko cień. Czy to jego wina? Częściowo, ale nie zwalnia to z pytań, bo liderem jest się nie tylko wtedy, kiedy wszystko działa. Prawdziwy lider ciągnie zespół, gdy jest dramat. Kiedyś byli jak rodzina, Cezary Kucharski, mentor, menadżer, strateg. To on wprowadził Roberta do świata wielkiej piłki, ale przyszedł czas na rozwód i oskarżenia. O szantaż, o fikcyjne faktury, o wyprowadzanie pieniędzy. Sąd bada sprawę, Lewandowscy milczą, ale dokumenty Kucharskiego są konkretne, a w tle historia, która pokazuje, że perfekcyjny wizerunek kosztuje i nie zawsze płaci się tylko pracą. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Amazon pokazuje dokument o Lewandowskim. Miał być szczery. Wyszło jak reklama. Brak trudnych pytań, brak ludzi z przeszłości, nie ma Błaszczykowskiego, nie ma rozliczeń, tylko uśmiech, sukces i P R. Zamiast człowieka mamy marmurowy pomnik. Czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty, kadra gra z Mołdawią i Finlandią.
Lewandowski na Mołdawię nie przyjeżdża, bez słowa do selekcjonera. Mówi, że potrzebuje odpoczynku. Potem zmienia wersję, że to miała być niespodzianka dla Grosickiego. Serio? Fani tego nie kupują, bo to nie była niespodzianka. To była demonstracja siły, bo Lewandowski nie przywykł do tego, że ktoś mu mówi musisz. On decyduje, on zarządza. I kiedy coś nie pasuje, tłumaczenie się pojawia dopiero po fali krytyki. Robert Lewandowski to legenda polskiego futbolu, najlepszy napastnik w historii kadry, sportowiec klasy światowej, ale też człowiek, który wie, jak zarządzać swoją historią. Perfekcyjnie. Perfekcyjnie. Do dziś. Dlatego dziś nie hejtujemy, nie plujemy, ale też nie klękamy, bo prawdziwe legendy nie boją się trudnych pytań, a my nie boimy się ich zadać.